Hologramowy Świat dwa. Jaźń. Rozdział jedenasty. Droga. Zawieszona w przestrzeni czasu, poszukuję własnej drogi. Wypatruję znaków, które wskażą mi kierunek, punktów zaczepienia. Nie jest to łatwe, gdyż z każdej strony płyną strumienie energii niosące emocje. Niczym kolorowe wstęgi przenikają niebo i mnie, poruszając całym moim jestestwem. Teraz otula mnie spokój. Niczym las oddycha w moim ja. Słyszę szelest liści, śpiew ptaków, widzę ich godowy taniec. Dziękuję za wysłuchanie fragmentu. Audiobook w pełnej wersji dostępny jest na stronie autorskiej w w w kropka iwona gajda kropka p l, Empik Go i innych platformach.